I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is freaking awesome. Now I'm
Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Świat nie jest zawsze wesoły, ja przykładowo ostatnio byłem chory. No właśnie. Ale nie tylko ja miałem zły dzień, mają go też inni.
Cause you had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie, you work at a smile.
Boże, co za biedak, aż chce się go wziąć, przytulić, umyć. Ten film jest z tych, kiedy nie wiesz, czy się śmiać, czy może płakać.
Cause you had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie.
Brawo dla niego, że się nie poddaje.
You take it one down, you sing a sad song.
Zawsze gdy upadniesz, wstań! Nie wiemy dokładnie, co się stało, ale panie pingwinie życzymy szczęścia. Każdy zły dzień w końcu minie. Podobno.
You had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around.
Nagrania z wakacji to pamiątka na całe życie, a nie zawsze ta pamiątka jest przyjemna.
Okay, tell us where you are.
Hi, Dad. We are at the gorgeous Mission Bay Beach. It's absolutely beautiful today. So we are going to probably take a walk along the
Co za pychota. Lody truskawkowe, a gratis ptasie mleczko. No ale to nie koniec, bo gratisów jest o wiele więcej.
beach, might do a little bit of like sandcastle building. <gasps> Oh, Jesus Christ, get it off!
Wspieramy męża, który mam nadzieję jeszcze żyje, chociaż nagraniem w internecie pochwaliła się sama Julia, czyli nie było tak źle. Julii smakowało, mąż się pośmiał, ptak się wypróżnił, wszyscy zadowoleni. No może nie wszyscy.
You take it one down, you sing a sad song just to turn it around.
Oj, dawno nie byliśmy w Rosji.
Блин, слушай, объезжай их, 3 часа ночи уже.
Давай.
Zwykły filmik, zwykła kłótnia, ale pamiętajcie, to Rosja.
Ну, поехали, ребят. Что это?
Слушай, Редик пишет, нет. Подкинь поближе. Тёма, ты удачно проснулся.
W Rosji w ryj możesz dostać od każdego. Wiewiórka z epoki lodowcowej, jakaś świnia, SpongeBob i myszka Miki. Najbardziej przeraża mnie sama myszka Miki. Najbardziej lubiłem, ona jest najbardziej agresywna.
Тёма, ты удачно проснулся.
A później spróbuj coś powiedzieć policji albo kumplom. Wiecie, że kiedyś o 3 w nocy dostałem w ryj od myszki Miki, Spongebob'a, wiewiórki. Odpowiedź na to może być jedna. Siergiej, najebałeś się. Chociaż to Rosja, jeżeli masz zły dzień, możesz dostać w ryj od swojego ulubionego bohatera.
Слушай, Редик пишет, нет. Подъедь поближе.
To by było na tyle w tym poszukiwaczu. Jeżeli chcesz zobaczyć pełne filmiki, masz je w opisie na dole. Jeżeli Ci się podobało, zalajkuj, skomentuj, podziel się ze znajomymi, a jeżeli chcesz ze mną zostać, z nami, po prostu subskrybuj. My się widzimy codziennie na Facebooku. No i już w poniedziałek. Trzymaj się. Chciałem Wam też podziękować za to, że strzeliło 12 tysięcy subskrypcji na moim kanale, prawie 2000 lajków na Facebooku, no i kilka setek na Instagramie. Bardzo Wam za to dziękuję. Cieszę się tymi liczbami. O, co za biedak. Boże, co za biedak, aż chce się go wziąć, rozciągnąć. Ale ty masz wyjebane na to, co tu się dzieje. Boże, co za biedak, aż chce się go wziąć. <laughs> Puh.